Piłkarze Stadionu Śląskiego w dalszym ciągu bardzo dobrze radzą sobie w Śląskiej Lidze Juniorów Starszych. W miniony weekend podopieczni trenerów Pawła Grycmanna i Andrzeja Nieściora podejmowali na własnym boisku drużynę Piasta Gliwice. Faworytem tego meczu byli gospodarze, którzy przed 20. kolejką spotkań byli wiceliderem tabeli. Gliwiczanie do meczu przystępowali z 9. miejsca. Od początku drużyną groźniejszą, częściej będącą przy piłce byli gospodarze. U chorzowian długo szwankowała jednak skuteczność. Sporadyczne kontrataki Gliwiczan również nie przynosiły rezultatu. Nie udawało się z akcji, udało się po stałym fragmencie gry. Dośrodkowanie z rzutu rożnego strzałem głową wykończył Bartłomiej Mazur i w 26 minucie było 1-0 dla Stadionu. Obraz gry nie ulegał zmianie, a stałe fragmenty okazały się tego dnia bardzo mocną bronią chorzowian. 10 minut po pierwszym golu do siatki trafił Antoni Turczyński, podwyższając rezultat na 2-0 dla gospodarzy.
Stadiony świata normalnie.
3 minuty później było już 3-0 dla Stadionu. Ładną indywidualną akcję Bartosza Musiała celnym strzałem wykończył Mateusz Lubkowicz.
Nie ma sprawy! Nie ma sprawy!
Wysokie, pewne prowadzenie chyba nieco uśpiło gospodarzy, którzy na początku drugiej połowy zaczęli pozwalać Gliwiczanom na dużo więcej niż przed przerwą. Efektem były coraz groźniejsze okazje do zdobycia gola przez Piasta.
Około 60. minuty sytuacja zdawała się wracać do normy. Stadion znów zaczął atakować, ale ciągle brakowało skuteczności. W poprawę rezultatu nie przestawali wierzyć również goście. W 69. minucie Piast miał rzut karny. Doskonałą interwencją popisał się bramkarz chorzowian Przemysław Popczyk, dzięki czemu gospodarze wciąż utrzymywali bezpieczną przewagę nad przeciwnikiem. Ostatni kwadrans to już zdecydowana dominacja chorzowian. Wreszcie w 83. minucie napastników stadionu wyręczył jeden z defensorów Piasta i było 4-0.
Teraz, teraz, teraz! Brama!
Chorzowianie mieli jeszcze co najmniej kilka okazji do podwyższenia rezultatu, ale za każdym razem zawodziła skuteczność. Tuż przed końcowym gwizdkiem sędziego robotę za atakujących stadionu raz jeszcze wykonał obrońca Gliwiczan, ustalając tym samym rezultat spotkania na 5-0 dla gospodarzy. Stadion Śląski Chorzów wciąż udowadnia, że mimo odejścia kilku swoich graczy do seniorskich klubów, ciągle pozostaje jedną z najsilniejszych ekip w regionie.
No tak, jak się okazuje i to była nasza siła też na jesień, to był właśnie potencjał tej kadry, że mogliśmy tak naprawdę wystawić co najmniej kilka wersji jedenastek. Była zacięta rywalizacja o miejsce w składzie, przez to ten poziom na pewno się podniósł, chłopcy się też ograli, nabrali pewności. Ci, którzy dostali szansę w piłce seniorskiej, wykorzystują ją bardziej lub mniej może, ale myślę, że wykorzystują. Na ich miejsce wskoczyli inni, którzy są z tego bardzo zadowoleni, a my jesteśmy zadowoleni z tego, że spełniają nasze oczekiwania i jeszcze raz potwierdza się to, że mamy potencjał w naszych drużynach. Nie są to tylko pojedyncze roczniki, tylko od dołu ta praca przynosi efekty. Mecz był dosyć w pierwszych fragmentach wyrównany, ale my wykorzystaliśmy dwa stałe fragmenty gry, a potem Skutecznie skontrowaliśmy przeciwnika i stąd też wynik do przerwy 3-0 pewny, ale no, wkradło się w nasze poczynania pewne rozluźnienie na początku drugiej połowy i na pewno to Piast przeważał w pierwszym fragmencie tego meczu, stworzył sobie swoje sytuacje, nie wykorzystali. Nasz bramkarz nawet karnego obronił, więc my dopiero obudziliśmy się po tym rzucie karnym i przeszliśmy do jakichś bardziej zdecydowanych ataków. Myślę, że też ten wynik 3-0 spowodował to, że goście byli bardziej otwarci. No my mieliśmy więcej miejsca, że potrafimy to wykorzystać, to przeprowadziliśmy też liczne akcje. No, nam nie udało się strzelić, ale przeciwnik strzelił sobie dwie w czystych sytuacjach i stąd też taki wynik, a nie inny.
Stadion dzisiaj znowu udowodnił swoją siłę, wygrał 5-0, ma zdecydowanie najwięcej strzelonych goli. No i aż smutno się robi, jak się pomyśli, że tydzień temu straciliśmy punkty, Górnik zaczął tracić punkty, więc można było ich jeszcze gonić.
No niestety poprzednie spotkanie z Podbeskidziem powinno zostać rozstrzygnięte przez nas do przerwy. Tak jak już powiedziałem poprzednio, piłka jest bardzo przewrotna i my nie wykorzystaliśmy trzech stuprocentowych sytuacji w pierwszej połowie spotkania z Podbeskidziem. Podbeskidzie przeprowadziło składny atak, prowadziło 1-0. Także możemy mieć pretensje tylko i wyłącznie do siebie, nie do sędziów, nie do przeciwnika, nie do jakichś innych czynników, tylko i wyłącznie do siebie.